Proszę Państwa, odprężył się cały świat w związku z tym, że problem syryjski został rozwiązany zgodnie z tym, co wymyślił nasz cudowny polityk Radosław Sikorski. Co prawda początkowo tak się chełpił, że to on, ale potem się okazało, że to nie on, że on tylko powtórzył pomysł kogoś innego, no ale w każdym razie Polska włącza się w ten sposób, powtarzając pomysły kogoś innego, do światowej polityki, dzięki czemu prezydent Obama z ministrem, właśnie nie prezydent Obama, tylko sekretarz stanu John Kerry z ministrem Ławrowem uzgodnili w Genewie, jak będą Syrię operować. No, będą Syrię operować zgodnie z rosyjskim planem, tak jak jeszcze za głębokiej komuny, nie wiem, czy ktoś z Państwa pamięta, też Polska podejmowała takie suwerenne pomysły. Był na przykład plan Rapackiego utworzenia strefy bezatomowej w Europie, to znaczy usunięcia amerykańskiej broni jądrowej z Republiki Federalnej Niemiec. No i Rosjanie oczywiście dowiedzieli się o wszystkim z gazet, ale tak im się to spodobało, że popierali ten plan Rapackiego, dopóki się oczywiście nie zdezaktualizował. W każdym razie suwerenne pomysły polityczne polskie znane były już i dawniej, no a teraz znajdują takiego genialnego kontynuatora w osobie pana ministra Radosława Sikorskiego, który zresztą ma zostać pierwszym sekretarzem NATO. No, skromnie jeszcze tego nie potwierdził, ale też skromnie nie zaprzeczył. Od razu mówiłem, że dobry kogut w jajku pieje. Pan Radosław Sikorski swoją polityczną karierę w ogóle zaczynał od razu od stopnia wiceministra i tak skromnie, bo myślę, że gdyby rozpoczął od stanowiska premiera, też by nie był tym zdziwiony. Proszę Państwa, ale my tutaj gadu gadu o Syrii, no jak tam będzie, tak tam będzie. Natomiast w naszym nieszczęśliwym kraju zakończyły się protesty związków zawodowych sfederowanych. Wszystkie trzy centrale wzięły udział w tych protestach.
Wszystko odbyło się zgodnie z rytuałem, ale rząd, a w szczególności premier Tusk, zachował siłę spokoju. No i po ostatnim dniu protestu lepiej rozumiemy, dlaczego premier Tusk zachowuje siłę spokoju w obliczu tych straszliwych paroksyzmów. Otóż dlatego, że pan przewodniczący Duda wezwał wszystkich rodaków, żeby zbierali podpisy pod petycją o rozwiązanie Sejmu i w ten sposób zamierza, że tak powiem, dokonać zmian politycznych w Polsce. No jest to jakieś rozwiązanie oczywiście, ale jak już te podpisy zostaną zebrane, to co dalej będzie? Ano dalej zostaną przekazane do Sejmu z nadzieją, że on jak te podpisy dostanie, to się rozwiąże. No ale jak się nie rozwiąże, to co? I tu mamy od razu wyjaśnienie, dlaczego premier Tusk zachowuje siłę spokoju. No bo jak Sejm dostanie te podpisy, to oczywiście uczyni z nimi to, co należy uczynić, ale się nie rozwiąże. Widzimy, że bardzo dużo pary się wytworzyło przez te ostatnie protesty, ale cała para, jak to u nas, idzie w gwizdek, w związku z tym nie ma żadnego powodu, żeby rząd się tutaj czegokolwiek miał obawiać. A utwierdziłem się dzięki temu w przekonaniu, że ta sama ręka, która premiera Tuska na to stanowisko przywiodła, ta sama ręka wodzi za nos związkowców, którzy w rezultacie całą parę puszczają gwizdek. No i w ten sposób cała polityka sprowadza się, cały ten straszliwy konflikt sprowadza się do czynności rytualnych. Tymczasem dzisiaj media doniosły o rewelacji, że nasza nadzieja na lepszą przyszłość, mianowicie złoża gazu łupkowego, w 30% już koncesje na jego wydobycie kontrolowane są przez słynnego filantropa, to znaczy finansowego grandziarza Jerzego Sorosa. W związku z tym chciałbym przypomnieć Państwu pewną sekwencję wydarzeń z roku 2009, poczynając od roku 2009, kiedy to w Pradze odbyła się konferencja pod tytułem Mienie ery Holokaustu. Celem tej konferencji było stworzenie tak zwanych moralnych podstaw dla rewindykacji żydowskich w Europie Środkowej. Polskę reprezentował tam Władysław Bartoszewski, co oczywiście nic Dobrego z tego dla Polski wyniknąć nie mogło. No i rzeczywiście Władysław Bartoszewski nie tylko Polskę tam reprezentował, ale to wydarzenie, mianowicie konferencja w Pradze, miało swój dalszy ciąg. W 2011 roku na samym początku utworzony został zespół HERD przez rząd Izraela, który przestał zachowywać w tej sprawie jakiekolwiek pozory, i Agencję Żydowską. Celem tego zespołu HERD jest odzyskanie mienia żydowskiego w Europie Środkowej. No i cały czas ten zespół pracuje. Na początku lutego 2011 roku bawiła w Izraelu delegacja rządu polskiego in corpore. Nie ukazał się właściwie z tej wizyty jakiś jasny komunikat. Na pewno sprawy rewindykacji były tam poruszane, ale ani słowa na ten temat nie powiedziano. Jedynie Władysław Bartoszewski w wypowiedzi dla którejś z izraelskich gazet wyjaśnił, że wszystkie ugrupowania parlamentarne są niezmiennie przyjaźnie usposobione do Izraela, co w przełożeniu na język ludzki oznaczało, że w roku wyborczym, bez względu na to, kto tam w roku wyborczym w Polsce, bez względu na to, komu tam bezpieka pozwoli te wybory wygrać, to izraelski program rewindykacyjny nie będzie zagrożony. No i rzeczywiście w maju 2011 roku bawił w Warszawie prezydent Obama, który w przeddzień przyjazdu do Warszawy otrzymał dwa listy. Jeden od takiej światowej organizacji restytucji mienia żydowskiego kierowanej przez byłego ambasadora Izraela w Warszawie Dawida Pelenga, no i od amerykańskiego, od Komitetu Helsińskiego przy Kongresie Stanów Zjednoczonych, żeby wywarł presję na rząd w Warszawie w kierunku realizacji tych roszczeń żydowskich. Z komunikatu też takiego lakonicznego po wizycie prezydenta Obamy w Warszawie wynikało, że o sprawy gospodarcze przełożono na jesień, to znaczy, że presja będzie wywierana już na rząd, który się wyłoni po jesiennych wyborach. Jak wiemy, był to ten sam rząd pana premiera Tuska. No i warto, chciałbym przypomnieć, co pisałem wtedy, że premier Tusk tłumaczył się, iż no, z powodu trudności budżetowych państwa polskiego. Te rewindykacje nie mogą być zaspokojone, ale bardzo możliwe, i wtedy wyrażałem takie przypuszczenie w felietonie w Najwyższym Czasie, że bardzo możliwe, iż prezydent Obama poszedł nam na rękę, powiedział, no nie macie pieniędzy, to ja to rozumiem, natomiast możecie te rewindykacje zrealizować w naturze. No i zastanawiałem się, czy przypadkiem nie poradzi nam, żebyśmy złoża gazu łupkowego wypuścili w arendę bezcennemu Izraelowi. No i dzisiejsze rewelacje medialne mówiące o tym, że słynny filantrop kontroluje co najmniej 30%, czyli 1/3 koncesji na wydobycie gazu łupkowego w Polsce, pokazuje, że tak się chyba stało. A to by oznaczało, że scenariusz rozbiorowy właśnie jest w toku realizacji, że to nie jest odległa przyszłość, tylko po prostu już jesteśmy w tej fazie.